Gier, może nawet kilkanaście. Będę Wam tutaj teraz wrzucał gameplaye i pokazywał, jak to wyglądało. Wszystkie te gry działały świetnie, a co najmniej bardzo dobrze. Oczywiście widać, że są to porty konsolowe. Jeśli chodzi o sam performance, no to chmura typu GeForce Now Ultimate daje lepsze odczucia, natomiast no, nie ma co porównywać, jest tutaj po prostu taniej, dostajemy w cenie abonamentu zarówno usługi, jak i gry i dalej jest to taniej niż GeForce Now Ultimate, a możemy ograć takie gry właśnie jak na przykład Spider-Man Miles Morales, możemy sobie ograć Ghost of Tsushima, czy z gier third party możemy sobie na przykład ograć symulator wycieczki na Targówek.
Trzymasz w ręce zbiornik na kryształy. Jak wskazuje nazwa, to najlepsze miejsce do ich przechowywania.
Możemy sobie ograć Sackboya czy Ratchet and Clank Rift Apart. No właśnie, te gry możemy ograć, natomiast nie możemy ograć wielu innych i to jest ogromny pierwszy minus. A więc biblioteka gier na tym urządzeniu jest jakaś absolutnie z czapy. Mamy masę gier, naprawdę jest bardzo dużo tytułów, ale brakuje podstawowych tytułów Sony, takich, które są ich flagowymi ekskluzywami. Na przykład jest God of War Ragnarok, ale nie ma pierwszego God of War'a.